Następnym narzędziem do rysowania jest trzcina. Może być taka grubsza, jest akurat wyschnięta, więc trochę zbrązowiała, może być cieńsza, taka świeża, więc jeżeli chcemy ją sobie przygotować odpowiednio, to oczywiście tak podobnie jak z piórem musimy ją sobie zaciąć. I teraz możemy tą trzciną rysować tak jak tutaj ściętą czubatą. No i możemy sobie rysować takim właśnie trzciną, tak prosto właśnie przyciętą jakąś, o, jakieś tam sobie takie historie, różne dziwne jakieś ruiny, jakieś na przykład coś takiego. Ale możemy też tą trzcinę przygotować w inny sposób. Możemy tą końcówkę trzciny sobie przyciąć na prosto. Nie? Bo sobie ją zaciąć na przykład, żeby nie była za szeroka. Jeżeli chcemy sobie to dokładnie taką zrobić prostą linię, żeby ją sobie tak dokładnie wyprofilować, bardzo dobrym sposób to jest papier ścierny nałożony na jakiś taki walec. Jeżeli mamy już tą przytarty koniec, możemy sobie go teraz szybciutko przyciąć na równo. Teraz mamy coś takiego, że uzyskujemy taką kreskę dosyć równą, tu zresztą widać, o jednakowej prawie szerokości. Jeżeli będziemy rysować bokiem, to uzyskamy kreskę cieńszą. Jeżeli uzyskamy na wprost, rysujemy to kreskę grubszą, ale właśnie w ten sposób nam się to rysuje i rysuje się bardzo fajnie. To jest taka miękka dosyć ta kreska, a ja tak sobie nie takim prawie rysunkiem właśnie o, abstrakcyjnym możemy uzyskiwać kropki, kreski, długie linie, ale, ale daje to taki efekt troszeczkę podobny do flamastra, z tym, że właśnie rysunek tuszem jest rysunkiem y, trwałym y, i, i też możemy tutaj zastosować sobie tą różną jakość naszego tuszu, czyli ten tusz jaśniejszy, ciemniejszy i O, w tej sytuacji po prostu uzyskiwać też jak gdyby różne, jak, różną jakość tego rysunku, różną gradację tej, tej kreski. Zresztą wynika to też z tego, że ten tusz, jeżeli nam się kończy, spływa, jak gdyby, to kreska się robi coraz jaśniejsza i też, i też mamy ten rysunek bardziej zróżnicowany.